Wybuchł mały spór. Czy przysługuje dla danej osoby jednokrotny czy wielokrotny odpis na PFRON? Bardzo się cieszę, że te wszystkie moje materiały prowokują Was do dyskusji i do przemyśleń. Już czytam e-maila i już Wam odpowiadam. Dzień dobry, piszę zapytanie, ponieważ toczę pewien mały spór odnośnie ewentualnego odpisu. Mam orzeczenie stopień znaczny, symbole są 3, 07S, 05R, 11I. W mojej ocenie przysługuje tylko pojedynczy odpis na PFRON. Czy mam rację? Bardzo dziękuję za odpowiedź. Pozdrawiam, Grzegorz. Grzegorzu, możesz mieć rację, ale też możesz nie mieć racji, bo patrząc na te symbole, żaden z nich nie mówi, że masz schorzenie szczególne. Bo przypominam, bo po symbolach byśmy tylko widzieli, że ktoś ma schorzenie szczególne, jeżeli byłaby literka O, E, P lub U. O. Wzrok, E. Epilepsja, P. Choroby psychiczne i U. Upośledzenie umysłowe. Tu takie symbole się nie pojawiają. Ale jako detektyw mówię, o, tu jest 05R i stopień znaczny. Ta osoba może być na wózku inwalidzkim, jeżeli jest stopień znaczny, a tak jak mówiłem, większość osób, 99% wózkowiczów, może iść do lekarza specjalisty i otrzymać zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. Pod 05R i pozostałymi symbolami może się też kryć na przykład dziecięce porażenie mózgowe, chociaż przy dziecięcym porażeniu mózgowym to byłoby N. A dziecięce porażenie mózgowe też jest schorzeniem szczególnym, ponieważ podciągamy pod hemiplegię lub pod tetraplegię. Więc żebyśmy mogli ustalić, czy to jest schorzenie szczególne, musiałbym poznać jego nazwę. Więc jeżeli macie najmniejsze problemy, to zadzwońcie do mnie i zrobimy burzę mózgów. Pamiętajcie, że idąc do lekarza, tak naprawdę lekarz decyduje, czy jest to schorzenie szczególne, czy nie. I nawet jak nie znajduje się na liście, bo na przykład stwardnienie zanikowe boczne nie znajduje się na liście, ale można je pociągnąć pod na przykład tetraplegię. I to lekarz decyduje, czy jest to schorzenie szczególne, czy nie. Przypominam, że na zaświadczeniu o schorzeniu szczególnym, które znajduje się na mojej stronie internetowej ZEROnaPFRON, jest napisane, że posiadacie jedno ze schorzeń szczególnych. Nie jest wymienione, nikt nie będzie dochodził, jeżeli jest pieczątka lekarza specjalisty, dla PFRON-u taki dokument całkowicie wystarcza. Tak jak Wam mówiłem, warto się postarać, żeby lekarz podbił taki papier, bo ten papier jest ważny do końca waszego życia i jest ważny razem z waszym orzeczeniem. A to jest bardzo często przepustka do innego świata. Bo w tym przypadku, jeżeli Jeżeli pracodawca PFRON by go zatrudnił, to odliczy go z pojedynczym PFRONem 3000. A jeżeli ma ten papierek, to jest wart na rynku pracy dla płatnika kart na PFRON 12 tysięcy złotych odpisu. Pamiętajcie, macie pytania, szybki telefon do mnie i macie rozwiane wątpliwości.